Dzień dobry, dzień dobry moi mili, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam do wysłuchania czytania dla zodiakalnego lwa na miesiąc już maj. Już maj, moi drodzy, niestety przestało mi pisać moje pisadło, więc będzie taki półprzezroczysty lew. Póki nie wymyślę nic nowego, to jest talia, którą używam dla Was. Uch, zapomniałam jeszcze świeca, najważniejsze, moi drodzy. Świeca musi być. Pamiętajcie, że czytania warto sprawdzić dla swojego ascendentu. Ja zauważyłam, że nawet, przepraszam, częściej sprawdzają mi się te dla ascendentu niż dla słońca. I nawet gdzieś ostatnio widziałam taką teorię, żeby jednak patrzeć na ten ascendent w czytaniach, więc myślę, że warto, warto. Tylko do tego trzeba znać swoją godzinę urodzenia i tutaj no nie każdy ma taką e, informację. Okej, lew. Lew, miesiąc maj, lewku drogi, jak dla Ciebie sprawy się będą pokazywać na ten miesiąc? Co takiego najważniejszego? Zachęcam Was, moi drodzy, do subskrypcji ze względu na to, że pojawiają się co jakiś czas nowe czytanka. Staram się robić czytania tygodniowe na bieżąco. Informuję także w zakładce wiadomości do Was, kiedy są czytanka prywatne, kiedy nie. Dużo pytań ostatnio to mam, także zachęcam do subskrypcji. Bardzo, bardzo dziękuję za odzew z Waszej strony. Lew. Miesiąc maj. Wydaje mi się, że wystarczy tyle światła. Mam nadzieję, że się nie mylę, bo jest trochę ciemno. Ale przyznam szczerze, że wolę takie naturalne światło. Myślę, że będzie ok. E, bardzo dobre przełożenie, ale, ale zobaczymy, co dalej. Ok. Lewek. Tutaj główna sytuacja maj. Piątka buław. Piątka buław, moi drodzy, jest kartą konfliktu, kartą poczucia, mm, że moja racja jest tą racją właściwą. To może być konflikt wewnętrzny, czyli sami ze sobą gdzieś tam e, w jakiś sposób możecie się pokazywać w takiej presji, e, przez dysonans wewnętrzny. To może być konflikt między tym, co czuję, tym, co wiem. Natomiast to mogą być też wszelkiego rodzaju rzeczywiście kłótnie, nieporozumienia z otoczeniem. Dobra, chyba tak będzie lepiej, akurat jest za ciemno troszkę. Dlatego już sprawdzamy, co dalej. Co jest przyczyną w takim razie tego konfliktu tutaj? To jest także energia takiego przepychu, przepychania się, udowadniania swojej racji na siłę. Ale jest to karta jednak, no, trochę tak brutalniejsza, że tak powiem, bardziej brutalna. Piątka denarów. Jeszcze patrzę, czy wszystko widać, ale chyba tak. Moi drodzy, piątka denarów mówi o poczuciu osamotnienia. Karta, która mówi albo o brakach finansowych, wszelkiego rodzaju wybrakowaniu, kiedy czujemy, że jesteśmy na zakręcie życiowym.
Karta, która w jakiś sposób mówi o problemach finansowych, problemach domowych, problemach natury materialnej, ale także poczuciu osamotnienia i braku możliwości. I stąd jakby, mm, nie wiem, czy się zabieracie dobrze do roboty, ale ta piątka buław wychodzi właśnie z tego poczucia osamotnienia, konfliktu jakiegoś takiego, poczucia bezradności. Będę dopytywać, bo nie chcę robić nad interpretacji, zobaczymy, co Wam staje na drodze, co może tutaj pomóc albo przeszkodzić. Król mieczy. Myślę, że bardzo oficjalne spra- bardzo oficjalne załatwienie spraw, czyli jeżeli mam problemy natury finansowej, to warto by było no, poradzić się specjalisty w tej dziedzinie. Jeżeli mam w jakiś sposób problemy, nie wiem, natury zdrowotnej, no to pójdę do lekarza. Rozumiecie, o co chodzi, że na pewno dobrze by było skonsultować się z kimś, kto jest specjalistą w tej danej dziedzinie. Karta Króla Mieczy także mówi o potrzebie mm, zdobycia wiedzy, zanim wyjdę o krok dalej, bo tutaj zaczynacie się siłować z życiem, ale brakuje Wam wiedzy. Tu jest jakiś klucz. Ja podejrzewam, że to jest jakaś wiedza, jakieś konkretne, nawet nie tyle co informacje, ale umiejętności i, i doświadczenia, które mogłyby Wam pozwolić otworzyć te drzwi do lep- lepszego świata, że tak powiem, lepszej przyszłości. Więc zobaczymy, ale wydaje mi się, że wszystko, co mielibyście zrobić, musiałoby być oparte na wiedzy, a nie takie ciskanie się i przepychanie ramionkami. Więc patrzymy, co już za Wami w takim razie. Diabeł. Może być również tak, że lew w ostatnim czasie yy, gdzieś tam w jakiś sposób został ofiarą manipulatora, bo mamy tutaj energię manipulacji, ale proszę zobaczyć, yy, diabeł to nie jest tylko osoba, która nami manipuluje. Diabeł to nie jest tylko toksyczna relacja, to nie jest tylko nałóg. Diabeł ma znacznie szersze, mam wrażenie, yy, znaczenie. Ze względu na to, że diabeł symbolizuje naszą bezsilność, ale ona nie jest prawdziwa. To jest bezsilność, którą my po prostu zrzucamy nie tyle co odpowiedzialność, muszę się zastanowić, żeby to dobrze powiedzieć. Stawiamy siebie w, w roli osoby, która teoretycznie nie ma wpływu na daną sytuację i może tylko cierpieć. To nie jest prawda, wpływ macie. I zaraz zobaczymy, co trzeba zrobić, żeby z tej sytuacji się wykaraskać, bo takie, taki wyścig szczurów to nie jest dobre, takie przepychanie się ze sobą, konflikty to też nie jest dobre, nie tędy droga. Karty pokazują, że sami tutaj w jakiś sposób do tej pozycji bezsilności się sprowadziliście, czy to oddaliście być może innej osobie albo czynnością, panowania nad sobą. To znaczy, że tutaj mogą być też wszelkiego rodzaju nałogi i potrzeba walki z nimi. Widzę coś takiego, że próbujecie się wydostać z jakiejś takiej toksycznej sytuacji, gdzie byliście w tej pozycji bezsilności, ale to, co tutaj, nie zrobicie tego sami. Mam wrażenie, że specjalista jest potrzebny, czyli jeżeli, nie wiem, jestem uzależniony od używek, no to to jest ten moment, kiedy potrzebuję pomocy specjalisty, lekarza, psychiatry i tak dalej. Rozumiecie, o co chodzi? Bo trochę, trochę tutaj się, no, bijecie z życiem, mam wrażenie. Co jest w głowie? O czym myśli lew? Królowa kielichów, pięknie. Bo wy rzeczywiście macie z tyłu głowy potrzebę oczyszczenia swojej energii, potrzebę bycia sobą w tym świecie, bycia fair ze swoimi uczuciami, emocjami, zrzucenie z siebie wszelkiego balastu i wydostanie się spod emocjonalnych jakichś takich trudności. Niektórzy, uwaga, bo tutaj mam wrażenie, że niektórzy mogą zrozumieć, że ich związek był toksyczny i zaczyna się taka walka ze sobą trochę i tutaj też trzeba się zastanowić, czy o ten związek warto walczyć. Co przed wami? Piątka mieczy. Moi drodzy, macie trzy piątki. No, ja myślę, że im szybciej zaakceptujecie pewnego rodzaju porażkę, tym lepiej. Bo ja wiem, o co chodzi. Lew jest dumny, lew jest silny, lew chce zawsze być w jakiś sposób perfekcyjny. Natomiast no, życie takie nie jest. Życie jest różne i czasem po prostu lądujemy na dnie. I wy troszkę to przysłowiowe dno zahaczacie teraz. To nie jest takie dno jak w wieży czy w dziesiątce mieczy. Wieża i dziesiątka mieczy to są karty, nawet bardziej dziesiątka mieczy, trudne. To jest naprawdę życiowy problem, to jest no, przegrana bitwa, ale o słuszne cele często. Bardzo trudna energia. Natomiast wy tu macie piątki. Piątki bardziej mi się kojarzą z... No właśnie tak bije się ze sobą bardziej. Moje problemy są troszkę wyimaginowane. Odczuwanie porażki, takie szarpanie się z życiem. Natomiast tak czy inaczej no prowadzi to do tego, żeby tutaj się coś rozpadło, bo coś tutaj już bardzo mocno drży. Wa- wy. Oczywiście może być też taka informacja, że wy tutaj walczycie o związek toksyczny, gdzie i tak jesteście na pozycji przegranej, bo ktoś tutaj przyszedł tylko czerpać, a nic nie dawać w zamian. Okej, lew w tej sytuacji. Szóstka mieczy, bardzo dobrze, bo jeżeli jest piątka mieczy, już widzicie porażka absolutna, tutaj ktoś triumfuje nad wami i to jest bez sensu, czy ta sytuacja i tak dalej. No w piątce mieczy my przyznajemy się do własnej bezsilności, porażki i poczuciu, że no to jest bez sensu, prawda? To są, stale macie kłótnie i konflikty bardzo mocno zaznaczone, z innymi mogą być również. To tak czy inaczej w szóstce mieczy jest bardzo dobra informacja, bo wy macie z tyłu głowy, że po pierwsze musicie zadbać o swoje zdrowie psychiczne, bo to jest tutaj najważniejsze, a po drugie potrzebujecie znaleźć spokojne miejsce dla siebie. W szóstce mieczy odsuwamy się od tego konfliktu, odsuwamy się od tej porażki. Wiemy, że po prostu gra nie warta świeczki.
Więc co jest w otoczeniu? Czy wy tutaj z kimś tak... Król buław to jest wasza karta, to może być drugi lew, ale to jest osoba wpływowa, czyli faktycznie macie jakąś osobę wpływową w otoczeniu, osobę, która no, przyszła was tutaj ustawić trochę po swojemu, co też nie do końca, prawda, jest po waszemu, no lew jednak raczej woli sam wprowadzać zmiany, niż żeby ktoś mu mówił, co ma robić. Więc jest taka informacja, ale karty także mogą mówić, że otoczenie jakby sprzyja wam do tego, żeby wprowadzić już zmiany, nie zostawać przy tym, bo tutaj to jest absolutnie sytuacja nie warta waszej uwagi. I postawić na siebie. Ja będę dopytywać. Nadzieję bądź obawy w takim razie. A z buław. Bardzo dobrze, bo mimo jakby naprawdę tej sytuacji no niezwykle kiepskiej, muszę to powiedzieć, trzy piątki, no nie jest łatwo. No, zapędziliśmy się w kozi róg, osiągamy przysłowiowe dno, ale prywatne dno. Tak jak powiedziałam, to nie jest jak w dziesiątce mieczy, gdzie no naprawdę świat jest trudny, wszystko jest trudne i naprawdę jest ciężko. Naprawdę, to już jest taka karta, kiedy dowiadujemy się na przykład, energia, energia w dziesiątce mieczy dla mnie jest taka, że dowiadujemy się, że nie wiem, jesteśmy jacyś ciężko chorzy i mamy pięć procent szans na wyleczenie. Rozumiecie, o co chodzi? To są trudne energie. Natomiast w piątce mieczy, no tak jak powiedziałam, to jest takie osobiste dno, czyli w tej konkretnej sytuacji, ale po tym wszystkim stajemy i idziemy dalej. W dziesiątce mieczy już nie ma gdzie pójść dalej za bardzo. I dobrze, i teraz tak, wy macie nadzieję jednak na ten nowy start, czyli ja się od tego odsunę, ja zadbam o siebie, ja będę miał na nową energię, na nowej płaszczyźnie, odzyskam siebie, nie będę już tutaj w tej toksycznej sytuacji, relacji, cokolwiek by to nie było. No i jeszcze w tle równowaga, czyli jest chęć osiągnięcia tej równowagi. Natomiast w rezultacie jest co? Król denarów. Jesteście w stanie to zrobić. Są turbulencje na maksa. No tak jak mówię, lew osiąga przysłowiowe dno w tym tygodniu, w miesiącu, przepraszam. W tle macie siódemkę buław, karta, która mówi zadbaj o siebie, zadbaj o swoje dobro, nie daj sobie wejść na głowę, staraj się trzymać swoich motywów działań, staraj się no, zadbać o siebie, ewidentnie o swój spokój. Więc podejrzewam, że wy macie tutaj osobę, z którą tak walczycie, po prostu jakaś porażka absolutna, no nie, nie ma sensu w ogóle angażować w to energii. To, na co wy musicie postawić teraz, to na swój dobrostan. Bo tutaj ewidentnie też te sprawy materialne, mam wrażenie, kuleją. I teraz dopytamy sobie, natomiast ym, ogólny obraz jest, każdy musi teraz już podzielić to na trzy części, dopasować do swojego życia. A teraz już zobaczymy bardziej szczegółowo, czego to może dotyczyć, ale tak jak mówię, zawsze jak już dopytuję, to to może trafiać do jednej osoby. Także w tym rezultacie macie Króla Denarów, czyli karta, która mówi bądź cierpliwy, bądź wytrwały, ale zainwestuj w siebie, zainwestuj ewidentnie po prostu w swoją energię. Bo tylko to się opłaci tutaj. Piątka denarów. Z czego wynika ten brak Szóstka kielichów. Faktycznie mogą to być relacje, szczególnie jeżeli e, mamy tu lwy, które weszły w relacje z przeszłości jakieś. Czyli drugą szansę sobie z kimś daliśmy. To może teraz się pokazywać jako absolutne nieporozumienie. Karty tak, no karty mówią, że wszelkiego rodzaju relacje, szczególnie te z przeszłości, relacje emocjonalne. Jest tęsknota, jest poczucie osamotnienia w ogóle wokół Was. Poczucie osamotnienia ewidentnie. I z tego wychodzi ta piątka buław, czyli ten wyścig szczurów trochę w tej talii. Konflikt. Dziewiątka denarów. No właśnie, poczucie, że na siłę chcę zrobić, żeby sprawić lepiej. I teraz przez jaki pryzmat to robimy? Na przykład kupując sobie mnóstwo niepotrzebnych rzeczy. Po prostu każda możliwa, że tak powiem, sytuacja, która da nam szybkie endorfiny, są tutaj brane pod uwagę, czyli na przykład niektórzy mogą wracać do nałogów. Bo tutaj jest taka y, potrzeba bardzo szybkiego poprawienia sobie nastroju. Jakbyście nie mogli zaakceptować tego, że po prostu kijowo się czujecie, rozumiecie, o co chodzi. Po, znaki ognia robią to namiętnie, bo po prostu stale chcą się czuć dobrze. Nie lubią się smucić, prawda? Nie umiemy się zatapiać w emocjach jak, jak nie wiem, jak raki albo ryby, które, które się jakoś odnajdują w tej nostalgii, w tym smutku. Zauważyłam, że znaki ognia szybko się chcą wydostawać z takich emocji. Dobra, tutaj też jest taka informacja, żeby zawalczyć trochę o swój status finansowy. To jest ciągle bardzo ważne wokół Was. Nie wiem czemu, więc zobaczymy na tego diabła. Co on nam tu? Diabeł i wieża, ewidentnie, moi drodzy, no nałóg jak nic, to może być toksyczna relacja, bardzo toksyczne wydarzenia, które wpłynęły na Was w ten sposób, a nie inne. Ofiara, pokazujecie się być może jako ofiara kogoś, kto Was zmanipulował i zostawił. No bardzo trudna energia, natomiast to jest to, co odchodzi do przeszłości. Zresztą ja pamiętam, że czytanie na kwiecień bodajże było yy, coś w deseń przełom życiowy przed Wami, więc to jest ten moment, moi drodzy. Już jest wieża, nie wiem, czy się pojawiła ostatnio, ale to już jest złamanie jakiejś, jakiegoś schematu toksycznego, który prowadziliście do tej pory. I potrzeba wydostania się z tego i zawalczenia o siebie. No i staje nam ten król mieczy tutaj. Król mieczy, dziesiątka denarów. Moi drodzy, to faktycznie jest ktoś, kto mógłby Wam pomóc. Jeżeli specjalista w danej dziedzinie, jeśli chodzi o finanse, jeśli chodzi o relacje, jeśli chodzi o samopoczucie, ale mam wrażenie, że najpierw to, co Wy musicie zrobić, zanim będziecie tutaj odzyskiwać, że tak powiem, swoje zdrowie psychiczne po, po tej trudnej, toksycznej sytuacji, cokolwiek by to nie było. Bardzo mi się w ogóle podoba, że pozwoliliście sobie na ten przełom. Czasem lepiej być samemu, niż być samotnym i wykorzystywanym w relacji z kimś. I tutaj ewidentnie to widać. Król mieczy, osoba mądra, zdecydowana, z doświadczeniem z waszej rodziny być może, ktoś starszy, ktoś, kto może wam tutaj doradzić. Świetnie. To, co wam tutaj staje na drodze, to jest też potrzeba odzyskania, tak jak już powiedziałam, te finanse, materia, pieniądze. Tutaj trzeba bardzo rozumnie podejść do rzeczy, bo to jest jakby duże zagrożenie wokół was w tym miesiącu. No i królowa kielichów w głowie.
Ewidentnie umiarkowanie, potrzeba odzyskania spokoju duszy, potrzeba odzyskania siebie, oczyszczenia emocji. Także lew już... Myślę, że ten kwiecień, maj jest dla Was bardzo przełomowy, bo wyłamiecie jakiś schemat, który był niezwykle obciążający Was, toksyczny, nie prowadził do niczego, tylko do strat i walczycie o siebie. Więc tutaj jest jeszcze piątka mieczy, czyli potrzeba pogodzenia się z jakąś porażką, ale też już karta odejścia powoli. Dwójka, yy, przepraszam, karta kochanków wokół tego, czyli jakaś relacja się rozpada. Toksyczna relacja się rozpada, ale nawet nie, że sama się rozpada, wy po prostu się uwalniacie spod tego, bo dłużej już nie wytrzymacie. Podejrzewam, że tu już jakiś nastąpi moment ostateczny. Będzie taka sytuacja, kiedy powiecie sobie, okej, to zabrnęło za daleko. Więc szóstka mieczy jako wy, czyli rozumiecie, że czas już się przesunąć dalej, paź kielichów, żeby odzyskać siebie emocjonalnie znowu, po tej trudnej, toksycznej relacji. Ja mówię relacja, ale to mogą być różnego sytuacje, różnego rodzaju sytuacje. W pracy mo- mogą być toksyczne relacje. Cokolwiek, wy wiecie, nałóg, może mieć toksyczną relację z alkoholem nawet, prawda? No i w otoczeniu jest ten król buław, czyli teoretyczny lew, ale dziewiątka mieczy. To jest właśnie osoba wpływowa, osoba, która tutaj wysysała z was tę energię, osoba, która w jakiś sposób przyprawiała was o te zmartwienia, więc czas już się od takiej odsunąć. Karty także mówią, że nie będzie łatwo, bo, bo to jest trudna sytuacja. Oczyszczenie z tej toksyny tutaj to będzie ciężki proces, ale prowadzi do zwycięstwa. Nadzieję bądź obawy, a z buław, że szybko wrócą siły i słońce, nadzieję ewidentnie, że wrócicie do siebie, że znowu będziecie się cieszyć, będziecie sobą, będziecie optymistyczni, że już nikt nie będzie wam zabierał energii. I w rezultacie król denarów i król kielichów, odzyskujecie siebie ewidentnie. Po tym całym przełomie, to jest drugi miesiąc i szóstka buław w tle. Zwycięstwo. Moi drodzy, e, cudowne jest to czytanie. Naprawdę trudne, naprawdę, ale te trudy podejrzewam, że tak do połowy miesiąca. Zresztą w zeszły miesiąc już u Was ten kwiecień tak wyglądał, ten przełomowy czas, to jest ten moment. Wyłamiecie jakiś schemat zupełnie i wychodzicie z bardzo toksycznej sytuacji dzięki własnej sile, dzięki skupieniu na sobie i potrzebie, takiej szczerej potrzebie odnalezienia swojego własnego spokoju. Tutaj już nic nie robimy na pokaz. Tutaj już dbamy tylko o siebie. Wrócicie do siebie i powiem tak, z ogromną dojrzałością i z doświadczeniem. Te karty cztery, które są tutaj, wyglądają genialnie. To jest umiarkowanie, królowa kielichów, król denarów i król kielichów. Odzyskujecie siebie w całej okazałości, sprawy finansowe się ułożą, wszystko się ułoży poprzez to, że odsuniecie się od tej toksycznej sytuacji. Że zawalczycie o siebie, że postawicie na siebie szczerze, że przyjmiecie pomoc, że będziecie pozytywnie nastawieni i że pogodzicie się z porażką, że ta relacja nie ma racji bytu. Rada dla Was, no jest ta sprawiedliwość. Szukaj równowagi wewnętrznej. Powrót do siebie, moi drodzy, i powrót do odnalezienia równowagi wewnętrznej. Cudowny miesiąc przed Wami. Bądźcie wytrwali. Życzę Wam wszystkiego najlepszego i pozdrawiam Was serdecznie.